Dzień dobry, ja jestem Jan Claiho i po tym, jak nas bardzo wkurzał ten przeciwny Brand w innej gierce tego dnia, z waszej perspektywy tego dnia, po tym jak nas bardzo wkurzał przeciwny Brand w gierce tego dnia, no to my teraz będziemy wkurzać ludzi. Mamy Branda i wiecie, no to jest bardzo przyjemna postać do grania. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, ale powinno to być całkiem fajne, bo Brand jest silny. To trzeba przyznać. I jak nie będziemy się, kurde, pchać do przodu za wszelką cenę, tylko że tu jest Ahri, to jest problem. Tu jest Ahri i tu jest Morgana. To jest problematyczne, tak. Zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
Artefakty dla zasłużonych.
Dobra, niech będzie tak. 120. O. I nic ja więcej tu nie zrobię, nie kupię.
Witaj w Howling Abyss.
Ja im, kurde, nic nie zadałem.
Pojawiły się stwory.
Ten Garen, kurde, tu może sobie podchodzić przez to, że ta Morgana i ten są. Udało nam się, kurde.
Pierwsza krew.
O, ten Garen oberwał od nas. Oberwał.
Przeciwnik pokonany. Sojusznik pokonany. Zostałeś pokonany.
No niestety, za bardzo do przodu. Za bardzo do przodu. Buciki by się przydały tutaj, bo ja zdecydowanie jestem zbyt powolny.
Sojusznik pokonany.
Mamy buciki. Nikogo tam się nie udało chyba zabić. Ale mam asyst. Nie, udało się zabić, bo mam asystę. To znaczy, że był 1 za 1, tak?
Sojusznik pokonany. Udało ci się zabić wroga.
Mamy killa.
Przeciwnik pokonany.
Ale nie mam tych, nie mam speli.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Nie jest źle. Mamy 1-1-3.
Przeciwnik pokonany. Przeciwnik pokonany.
Oberwali. Mordekaiser. Nie zauważyłem go na ekranie ładowania, mówiąc szczerze. No nie mam pewno wyglądam. Teraz mam.
Przeciwnik pokonany. Przeciwnik pokonany. Koniec serii. Dwa trupy.
Czemu to się nie odbiło od Ahri? Przepraszam ja bardzo. O co chodzi?
Sojusznik pokonany.
No to jest kurde.
Koniec serii. Przeciwnik pokonany.
Musimy poczekać na combo.
Sojusznik pokonany.
O, mamy.
Koniec serii.
No ja to mimo wszystko jednak widzę, te trochę damage'a wkładam im.
Sojusznik pokonany.
To się liczy. To jest bardzo ładne.
Sojusznik pokonany.
Buciki by się dało, a tylko że ja bucików nie mogę na razie. Dobra, zobaczymy.
Sojusznik pokonany. Udało ci się zabić wroga. Dwa trupy w drużynie przeciwnej. Koniec serii.
Jest. Zginął ten Mordekaiser.
Sojusznik pokonany. Koniec serii.
Nie ma. I to jest udany ult.
O, uniknęliśmy czarma. Ja bym sobie to zlevelował. To się o wiele bardziej nam przydaje na razie.
Zostałeś pokonany.
On zabił nas, zanim my coś tu zrobiliśmy, tak?
Przeciwnik jest nie do powstrzymania. Przeciwnik pokonany.
O, ja myślę, że to będzie fajne.
Dwa trupy w drużynie przeciwnej. Koniec serii.
Chociaż...
Dwa trupy. Przeciwnik jest boski. Koniec serii.
Śmiertelność jest doprawdy boska.
Udało ci się zabić wroga.
Do widzenia Państwu.
Przeciwnik pokonany.
Nie wygląda to chyba źle. Oni delikatnie większą mają.
Zostałeś pokonany. Udało ci się zabić wroga. Sojusznik pokonany. Sojusznik pokonany.
Odrobinę zbyt gorzkie, jak na mój gust. Trzeba chcieć.
To jest dość wyrównana gra. Oni zyskują delikatną przewagę na razie, ale... O, coś takiego. Ja tutaj nie chcę to moich umiejętności zużywać, kurde. Muszę się trzymać z daleka.
Sojusznik pokonany. Przeciwnik pokonany. Koniec serii. Trzy trupy w drużynie przeciwnej.
Jakim cudem moje umiejętności tam nie...
Quadra kill w drużynie przeciwnej. Unicestwieni.
No ja tutaj padłem jako ostatni, no a w tym momencie jak ja już padłem, to ja już nic tam nie mogłem zrobić.
Zniszczono twoją wieżę.
Brand jest silny, ale ja musiałbym naprawdę potężny damage mieć, żeby im zagrozić tam. Mamy ulta.
Udało ci się zabić wroga.
No to był ładny ult.
Przeciwnik pokonany. Dwa trupy. Przeciwnik dominuje. Sojusznik pokonany. Trzy trupy. Quadra kill.
O kurde, kwadrę zrobiłem.
Unicestwienie.
Widzieliście to? Wow. Ale to jest Brand, to... Ole, tam musiał wejść damage.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Kurka wodna.
Koniec serii.
No nie trafiłem. Nie trafiłem W. Ale mamy dzięki temu to. I co my mamy tutaj do...
Sojusznik pokonany.
Coś takiego. I teraz maskę zdecydowanie trzeba by było.
Sojusznik pokonany. Sojusznik pokonany. Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
No mnie tam nie ma i już kurde dwa trupy w przeciwnej drużynie, tak?
Po wieki będę pielęgnować te wspomnienia.
No oni biorą heala niestety, ale ja zaraz będę miał tutaj tego. No nie, nie podchodź na razie. My potrzebujemy reszty teamu.
Tylko dla ciebie. Ze mną będzie bezpiecznie.
Przeciwnik pokonany.
No ja ich przetrzebiłem tam, tak?
Wróg sieje spustoszenie.
Jeszcze raz.
Przeciwnik pokonany. Koniec serii.
Jest. Już, kurde, potęga Branda tutaj.
Koniec serii. Trzy trupy!
Ziggs! Już Ziggs, kurde, też zaczyna boleć ich.
Sojusznik pokonany. Dwa trupy w drużynie przeciwnej. Udało Ci się zabić wroga.
Spalił się.
Podejdź bliżej.
Zostałeś pokonany.
No trochę to Ahri kosztowało, no ale ona i tak by mnie dopadła, to jest Ahri. Widać nie miała ulta, bo inaczej ultem by do mnie doskoczyła i byłoby po mnie, tak? Nie jest, że...
Nie prześcigniesz niestety.
O kurde, 12 minut i nie zapowiada się, żeby to się łatwo skończyło. Póki ja tu jestem, to jest całkiem, całkiem.
No, nie odchodź.
No tak gorzej. O, ten Ziggs też tutaj robi robotę, tak?
Koniec serii.
Tak, zdecydowanie, on też jest tutaj mocny.
Sojusznik pokonany.
Mam ulta.
Poczekaj na swoje serce.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą. Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
No to było głupie. Ale no mojego teamu nie ma, tak? Więc to ja tam i tak nic nie zrobię. Zaraz będę miał maskę. I teraz to zdecydowanie.
Koniec serii. Przeciwnik pokonany.
Nie pozwoliłabym ci cierpieć.
Czy oni jakąś odporność na magię składają? Gdzie, kurde, full offensive. Żadnej odporności na magię. Co z tego, że Brand was rozchrzania na obie łopatki? Żadnej odporności na magię. Nie, nie ma tchórzostwa, nie?
Sojusznik pokonany. Przeciwnik dominowany.
No tutaj bez mojego ulta to ja tutaj nie mam aż takiego damage'a, tak?
Dwa trupy w drużynie przeciwnej. Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
Bez mojego ulta to ja tu już aż tego nie robię.
Ja też zostanę
Unicestwienie.
No jak my tak będziemy grali, no to my
zapomniana.
Koniec serii.
przegramy to. Nie atakować, tylko bronić wieży inhibitora do choroby. Kurde w plamę, a nie, akurat...
Przeciwnik pokonany. Koniec serii.
Kurde, zużyłem ulta, żeby ją zabić. To nie było dobre, wydawało mi się, że ona więcej wytrzyma.
Często tu wpadasz?
Nie mam, kurde, znowu ulta, to nie jest dobre.
Przeciwnik pokonany. Sojusznik pokonany.
Tyle.
Ja muszę na ulta poczekać.
Sojusznik pokonany.
Nie ma tu. O, za parę sekund mam ulta. Czemu ten Garen jest kurde taki cholernie odporny, chociaż on żadnej odporności na mamie nie ma?
Sojusznik pokonany. Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
No. On nie ma odporności na magię. A, no właśnie, podszedłem, a oni tylko tam to czekali, żebym ja spróbował tą Morganę wyeliminować.
Zostałeś pokonany. Przeciwnik pokonany.
No dobra. 1500, kurde. To może sprzedać już. To się już nie przyda.
Przeciwnik pokonany.
I to mogę zrobić.
Sojusznik pokonany. Koniec serii.
No, przeciwnicy zyskują przewagę.
Koniec serii. Sojusznik pokonany.
Ten Cho'Gath też tam.
Koniec serii. Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Kurde.
Sojusznik pokonany.
Zabił mnie. Ile oni mają przedmiotów? No teoretycznie ja jestem do przodu, ale nie daję rady ich pozabijać. Six. No jest mocny, tylko że on ma problem z trafieniem swoimi skillami. O, dobra.
Sojusznik pokonany.
To ja teraz to? No, tak wychodzi.
Koniec serii.
Tylko że kurde. Czy ja chcę?
Sojusznik pokonany. Sojusznik pokonany.
No, tak by było najlepiej. Zawsze to te parę odporności na magię.
Udało ci się zabić wroga. Przeciwnik pokonany. Sojusznik pokonany.
Nie, tam nie, kurde, nie będę podchodził. Na razie. Włożyłem im ulta, to jest... To się, kurde, liczy.
Podejdź bliżej.
Koniec serii.
Giną ze mną.
Sojusznik pokonany. Koniec serii.
No, na szczęście mnie nie dobił, tak? Ja musiałem, kurde, tamtego zdrowia trochę odzyskać, bo inaczej to już było, że... A ta Morgana ma Banshee, tak? Chyba tak. A nie, Black Shielda. Ona na Black Shielda zebrała mojego ulta. I to jest problem. Bo ja teraz ulta nie mam. Do widzenia panu.
Przeciwnik pokonany.
To ja zaraz znowu ulta będę miał.
Zostałeś pokonany.
Ten Mordekaiser.
Sojusznik pokonany.
No ult Mordekaisera, co zrobisz?
Seryjny zabójca. Dwa trupy w drużynie przeciwnej. Koniec serii.
Ult Mordekaisera.
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
No, my to przegramy, niestety.
Unicestwieni. Zniszczono twoją wieżę.
Ciekawe, czy ja dam radę full builda zrobić. Będę miał ulta?
Zniszczono twój inhibitor.
Chyba będę miał, więc ja tu będę mógł tu skutecznie się pobronić. Zaraz.
Zniszczono twoją wieżę.
A, Ahri.
Zostałeś pokonany.
Ahri, to Ahri myśli, no.
Koniec serii. Sojusznik pokonany.
Kurde, czemu ten Garen jest taki potężnie, piekielnie odporny, no. A ma odporność na magię, tak? Ale jeden item dosłownie na odporność na magię zrobił i kurde, nie da się go zabić.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Jeden item zrobił i się nie da go zabić. A ja mogę, kurde, stakować tą odporność na magię i nic z tego nie wynika, tak? Albo pancerz. Jasny gwint. Jak to działa?
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
No, ja nie mogę wychodzić.
Wróg sieje spustoszenie.
No a goście? Podejdźcie.
Zostałeś pokonany. Koniec serii.
No ja rzuciłem tego ulta, czy nie rzuciłem w końcu?
Sojusznik pokonany.
Chyba nie rzuciłem. Dostałem stuna od razu z miejsca i nie wykastowałem ulta.
Zniszczono twoją wieżę.
Garen do mnie kurde podszedł, zanim ja ulta zdążyłem wykastować.
Przeciwnik pokonany.
No dajcie mi choć full builda zrobić.
Przeciwnik jest nie do powstrzymania. Przeciwnik pokonany.
Pobiegajmy.
No. No dobra. Nie jest tak źle.
Porażka.
Ej, teraz kogo by tutaj shonorować? Ja myślę, że ten Cho'Gath był całkiem, całkiem. On tutaj sprawdził się jako nasz tank, trzeba przyznać. Sporo, kurde, tam tankował. <laughs> No i mamy honory, tak? Mamy honory. 13, 14, 24. No ja myślę, że to nie jest ten. Tylko Ziggs miał mniej deadów ode mnie, ale miał też o wiele mniej killi. No może nie o wiele mniej, no ale... Zaraz zobaczymy, jaki damage zrobiliśmy, bo sam jestem kurde ciekaw. Ziggs o dziwo zrobił więcej niż ja.
Ziggs i ten, i Ziggs i Cho'Gath robili więcej zrobili więcej damage'a, no ale to jest Brand, tak? Ja zadawałem damage jednocześnie wszystkim. A oni, no Ziggs teoretycznie też, ale nie zauważyłem, żeby on tymi ultami jakoś bardzo dużo dobrego robił, a powinien. To jest Ziggs. No ale jednak tak średnio bym było z tym, jak mi się wydaje. No ale dobra, no. Przegraliśmy, ale to była fajna gierka. Podobało mi się. Ostatecznie, kurde, nie wiem, przeważyło moim zdaniem to, że ten Ziggs mógłby być trochę lepszy. Ten Nautilus mógłby trochę lepiej te hooki rzucać, bo nie zauważyłem, żeby on coś tam dobrego tymi hookami robił. Oni byli po prostu lepsi. Ta Ahri myślała i kurde wyłapywała mnie dość często. Ta Morgana też tam tym dobrze używała Black Shielda i nie jeden raz mi ulta spaliła tym Black Shieldem, tak? Więc to im wygrało grę moim zdaniem. O, zwłaszcza tak, kurde! Zobaczcie na tą Ahri. Jakie ona ma staty? 32, 6, 30. O kurde. To głównie Ahri im tą gierkę wykierowała. No, to głównie Ahri. O dziwo Diana też miała, ale kurde Ahri to ich tutaj wzięła normalnie za uszy i pociągnęła <laughs> przez tą, i pociągnęła przez linię mety, tak? <laughs> To jest kurde osiągnięcie. No dobra. Ja wam dziękuję za obejrzenie. Jeśli się spodobało, to kliknijcie lajka, zasubskrybujcie, walnijcie w dzwonek, skomentujcie na dole. Ja się już z wami żegnam i słyszymy, widzimy się w kolejnych meczach League of Legends.